Pora na kolejną część mojej kolekcji i dzisiaj miało być na temat blended Malt Whisky, blended Scotch Whisky, ale powiem Wam szczerze, kiedy przejrzałem te wszystkie butelki, okazało się, że jest ich ponad 40, więc stwierdziłem, że to chyba również podzielimy na odcinki. Dlatego też będziemy robić odcinek odnośnie blended Malt Whisky, potem osobny odcinek odnośnie blended Scotch Whisky i jeszcze jeden odcinek odnośnie single grain whisky, gdyż i takowe w mojej kolekcji się znajdują. Zapraszam do odcinka na temat blended Malt Whisky. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak już wspomniałem na wstępie, nazbierało się tych butelek, dlatego też stwierdziłem, że podzielę również i tą sekcję. Dlatego też dzisiaj zaczniemy sobie od Blended Malt Whisky w mojej kolekcji. Nie jest ich aż tak wiele, jest ich około 7-8 butelek z tego co kojarzę, ale powiem Wam szczerze, wolę nagrać kilka krótszych odcinków niż jeden długi. Moim zdaniem lepiej się to ogląda, kiedy jest krócej, kiedy jest treściwiej, niż kiedy odcinek ma trwać 40 minut czy nawet dłużej. A nie lubię bawić się w dzielenie odcinków, robienie sekcji. Dlatego też dzisiaj będzie na temat Blended Malt Whisky w mojej kolekcji. I zaczynamy z kraju. Compass Box The Peat Monster. Blended Malt Scotch Whisky. Bardzo fajna whisky od Compass Box. W tym wypadku chyba najwięcej w tym blendzie jest whisky ze destylarni Laphroaig. Bardzo ciekawe połączenie, bardzo smaczna trufowa whisky, bardzo mi smakuje. 46% oczywiście whisky niefarbowana, niefiltrowana. Myślę, że jak najbardziej warta jest, aby jej spróbować. Kolejny Compass Box w mojej kolekcji jest to Orchard House. Również ciekawa whisky. Bardzo wiosenna, bardzo sadowa powiedziałbym. Sporo świeżych owoców. Również 46%, również brak filtracji na zimno, również brak barwnika. Bardzo fajnie skomponowany blended malt. Mam w planie zrobić zestawienie tej whisky razem z Glenfiddichem z Experimental Series Number 5, piąta edycja. To był Glenfiddich Pomona Cask z beczek po tym brandy jabłkowym. Także zrobię zestawienie, gdyż moim zdaniem Cenowo wyglądały one identycznie, ta sama cena praktycznie. Moim zdaniem ten Compass Box, ten Blended Malt bije tamtego single malta na łeb centralnie, ale to o tym porozmawiamy sobie za niedługo. Kolejny Blended Malt od Master of Malt. Master of Malt niedawno rozpoczął wypuszczanie na rynek swoich single casków. Przez wiele, wiele lat skupowali oni różne beczki. Oczywiście Master of Malt, jak dla nas, miłośników whisky, którzy nie żyją aż tak długo, kojarzą się bardziej ze sklepem internetowym czy ze sprzedażą internetową whisky, natomiast okazuje się, że dużo, dużo wcześniej oni funkcjonowali na rynku jako niezależny bottler. No i dużo, dużo beczek mają na stanie w zasadzie i teraz zaczynają wypuszczać różne ciekawe rzeczy. Bardzo ciekawe rzeczy, muszę przyznać. Mam kilka butelek od nich, no i robią też blended malty. I to jest jeden z tych blended maltów. 8-letni blended malt z regionu Campbeltown. Więc wiadomo, jakich whisky można się spodziewać. Może to być Springbank, może to być Glengyle i Glen Scotia. Podejrzewam, że na pewno większość tutaj to będzie Glen Scotia. W każdym razie 8-letnia whisky, niefiltrowana na zimno, bez dodatku koloru, pochodząca z beczki Refill Oloroso. Ok. 372 butelki, czyli mógł być to single cask. Kilka destylatów wlanych do jednej beczki. Mogło tak być, jest to możliwe jak najbardziej. I whisky zabutelkowana w mocy 57%. Zobaczymy. Nie otwarta jeszcze, ale zapewne dojdzie do tego, że ta whisky kiedyś otwarta zostanie. Kolejny blended malt od Douglas Laing, Timorous Beastie z taką fajną myszką. 18-letnia edycja. Również bardzo ciekawy, bardzo owocowy, bardzo fajny, rześki i świeży molcik. 46% oczywiście, niefiltrowana, niebarwiona kolorem. Bardzo przyjemna, wręcz miodowa whisky, powiedziałbym. Zbliżona profilem do Clynelysha. I pozostało nam 3 butelki. Mamy blended malta od Thompson Brothers SRV5. 8-letni blended malt zabutelkowany w Dornoch, destylarnia Dornoch.
I bracia Thompson, którzy zajmują się również niezależnym bottlingiem. O tej whisky na kanale było, robiłem recenzję tej whisky. 48,5% alkoholu, oczywiście produkt naturalny, bez filtracji, bez barwników. Whisky leżakowana w systemie Solera Vat, podobnie jak Glenfiddich 15. W tym wypadku, z tego co pamiętam, to jest kadź, która ma 1200 litrów. Upuszczana jest chyba do 2/3, 1/3 zostaje, no i dolewają i tak to działa w kółko. To jest z tego co kojarzę batch numer 1, tak. Czyli wynika z tego, że będą jeszcze inne batche tej whisky. Kolejny Blended Malt Spice King, 12-letnia whisky z Highland i z Islay. Wpadło mi to w ręce jakimś cudem, nawet nie pamiętam, jak to było. Nie wiem, czy nie jakaś promocja, około 30 funtów chyba to kosztowało. 52%. Od niezależnego bottlera Wemyss Malts. Bottler bardzo fajny, muszę przyznać. Bardzo fajne edycje na rynek wypuszczają. Mam 28-letnią Bunnahabhain na mojej półce gdzieś tam. Również bardzo fajna i w dobrej cenie. Tu nie mamy żadnych informacji odnośnie filtracji na zimno czy barwników. Przynajmniej nie kojarzę nic, coś takiego. 21 beczek zostało tutaj zabutelkowane w tym batchu. Ok, zobaczymy niebawem. Cóż to jest, co w trawie piszczy. I kolejny blended malt w mojej kolekcji Campbeltown Loch. Blended malt z destylarni Springbank. Oczywiście trzy różne destylaty wchodzą w skład tej whisky. W zasadzie 5 różnych destylatów. Tak podają oficjalne informacje. Jest to połączenie whisky Springbank, Longrow, Hazelburn, czyli trzech różnych destylatów z destylarni Springbank. Do tego jeszcze Kilkerran z Glengyle i Glen Scotia. No i okej. Również robiłem odcinek na temat tej whisky. Także moi drodzy widzowie, to wszystko, jeżeli chodzi o blended malty w mojej kolekcji. Tak to wygląda. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie, które mieliście możliwość próbować, jakie są Wasze odczucia. A ode mnie to wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.